Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj robimy sobie właśnie tą nową serię, którą właśnie wam tak obiecałem w tym, powiedzmy sobie, poście, no, na YouTubie. I jest to seria na multiplayer na mapie Łódzka Wieś. I jestem z kolegą moim, Łukaszem.
Dzień dobry.
<laughs> Nie no, dobra. I tak, no jest tak, powiem wprost, że jest to gospodarstwo startowe, ale ogólnie sama mapa jest tak fajna, jest tak... Co ty robisz? Jest tak fajnie zrobiona, ogólnie to gospodarstwo ma taki klimat, więc postanowiliśmy, że sobie na nim zagramy. Można było zbudować gospodarstwo, no ale zagramy sobie na tym, to i tak się potem, wiecie, będziemy rozwijać. No i co, przejdźmy do pokazania maszyn. Albo najpierw pójdziemy sobie po kolei po tym gospodarstwie, także jakim bardzo pięknym, tylko tu się wchodzi. Prowadź.
No.
Prowadź po domu.
No tak, idziemy najpierw do piwnicy.
No, od piwnicy możemy zacząć.
Wchodzimy. Tu wchodzimy, idziemy.
Gdzie ty? Łukasz tutaj trzyma dzieci. Tylko obecnie nie ma, bo sprzedał. <laughs>
<laughs> To jest piwnica nasza na ziemniaki.
To jest ogólnie taki, to jest jakby silos, nie? Na takie chyba rzeczy okopowe, tylko nie wiem czy tam, no. Takie warzywa bardziej okopowe.
Opokowe.
O, <laughs> no. No tutaj co jest? Tu jest ogródek.
Idziemy do domu.
Tutaj są jakieś rzeczy, tam jeszcze tylko ja to usunąłem. Dobra, chodź, prowadź.
Otwieramy drzwi, wchodzimy. Tabliczka jest, żeby było wiadomo, że wchodzimy. Tutaj zdjęcie.
Otwieramy. Tu jest jakaś kuchnia chyba. Albo salon, nie no, kuchnia.
Tu jest kuchnia.
Pokój chyba dzienny, salon.
Tam nie da się. Taki salon, tutaj jest przejście do sypialni takiej bardziej.
Pokój. Tu kolejny pokój.
Kolejna sypialnia. Z laptopem tym razem.
No i tu wszystko w sumie, tylko jeszcze jest strych. No ale jak ktoś grał na tej mapie, to bardzo polecam mapę, bardzo mi się podoba. Jeszcze dużo na niej nie grałem, bo dopiero co na tą serię ją zaplanowałem. No tu można otworzyć, ale po co? Więc sobie chodźmy sobie już na dwór, to co najciekawsze może pokażmy.
Czyli maszyny.
Ta. Tutaj co jest jeszcze? Tu szopa taka. O, tu chyba taka przybudowka, żeby tutaj zwierzętom przygotować jakieś tam pasze czy coś. U mnie bynajmniej coś takiego obok obory było.
No i pierwszy budynek, otwieramy drzwi i tu stoi bizon.
Bizon.
Stoi idealnie.
50-56, bo to jest jakiś trochę, nie, to nie Z056, tylko trochę inny. No nie widać już po boku, że on jest trochę inny. No sieczkarnię ma, kabina jakaś tam jest. Jest ogólnie wyremontowany. Co można tu powiedzieć jeszcze o nim? Z tyłu coś stoi chyba, nie? No i tak, tu mamy pierwszy ciągnik i to jest największy ciągnik, albo to jest pierwszy większy ciągnik, czyli Ursus C385. Ja go nie konfigurowałem, to jest już... jakby to powiedzieć, to były konfigi Łukasza, więc tak, stary taki mamy lampy w środku, ale w masce, ale bez tego grilla, to w Zetorach głównie tych było, ale w Ursusach też się zdarzało. No i nowe błotniki, no i co tu rzecz więcej. A i jeszcze zapomniałem, że tutaj jest Orkan, który się nam przyda pewnie, ale jako taki do kukurydzy jakbyśmy planowali zrobić. No nie?
No.
Tu jakieś nawozy jeszcze leżą, bo to nieposprzątane.
Jak nawozy.
Co mamy dalej? Tutaj tu jest garaż na ciągniki, tylko są oba wyprowadzone. To mamy jeden z pierwszych siewników, mamy jeszcze drugi Poznaniak 2,7 metra. Znaczniki. Co dalej? Tutaj jest chyba, tak, tu jest kurnik.
Tu jest kuring, ale ominąłeś jeszcze chleb.
Tak, tutaj to wiecie. Jakieś strychy, górki takie są tu rzeczy, żeby podtrzymać jakąś słomę.
Też jest górka.
No, prosiaki na razie. Jak urosną, to się je sprzeda. Dobra, wychodzimy. No tutaj kurnik pokazywałem. Tu jest już tu jest też garaż z maszynami. Przyczepy, autosanki, tylko to są D44? Nie, jak one się nazywało?
To są przecież D47.
No, D47 i D40, no obie, bo mi się pomyliły te nazewnictwa. No tu są redełka, obsypnik, jak zwał, tak zwał. Tu mamy drugi ciągnik, czyli Ursus C355. No taka.
Nie 60, pamiętam.
No ale to wiesz, każdy mówi na to potocznie C360, bo to tam wiesz, jakoś bardzo się to nie różni, nie?
No.
Czasem ciężko rozróżnić, no ale są różnice. To mamy do kopania ziemniaków Bolko Z063. Tutaj jest taki silus dmuchawa na zboże.
Tutaj obejdźmy. Tutaj jest siewnik punktowy. No tutaj jest jakaś spawana przyczepa z nadstawkami, wywrotka. Też się przyda na pewno. Najlepiej to ona będzie używana do ziemniaków. Się bardzo przyda. Czy w tych shopach obok coś jest?
Coś było.
Co?
Tu są tylko beczki z paliwem.
A to ty kupiwałeś to, czy?
No ja kupowałem. A po tej stronie nic nie ma.
No dobra, no to przejdźmy do naszej głównej stodołki. No i tu jest już trochę sprzętu. Zacznijmy od tej strony, ty może coś powiedz, bo
To jest grabiarka marki Pottinger. Potem mamy opryskiwacz biarcki P239 Maskar Evolution prasa.
to 400 litry. No to jest dobra prasa dosyć, więc
No i tu mamy Agrofactory, kultywator.
agregat no, kultywator, agregat uprawowy do uprawy. Po drugiej stronie mamy już załadowany rozsiewacz Grassroll 6, nie, to jest nadstawkami, to 800.
Przechodzimy. Rozsiewacz 800.
No tak.
Potem mamy siewnik Hassia 3 metry
3-metrowy, bo mamy dwa siewniki. Sadzarka to nie jest, to jest ta stara agrometowa. Tu jest bardzo fajny sprzęt, przetrząsarka marki Claas. Karuzelowa, chyba tak one się nazywały. W prawdziwym życiu widziałem.
i kultywator marki Frost.
To jest taki, no to jest do ścierniska taki. To jest Frost firmy, tylko że wiecie, tu pisze Lizard, bo to jest model, no, pisze, że Frost, ale Frost to jest taka właśnie niemiecka firma specjalizująca, no nie, ona już nie istnieje na pewno, ale one mieli pługi i tam coś tam. I tu jest tył gospodarstwa, tam sobie jest jeszcze jest obok obora. Co by tu jeszcze tak? Tu jest RCW, kosiarka, header do bizona.
Poczciwy FMR, rozrzutniczek.
Tak, tylko to jest ta starsza wersja, bo ma te starsze, te nie ma dwóch tych wałów rozrzucających, czy tego po prostu. No i tu jest orlik do buraków, bo też będziemy się chcieli trochę nimi zająć. Tu jest też bardzo fajny sprzęt, bo ponieważ nie mamy tura, to tabelę musimy coś ładować nimi. Jakoś na przyczepę, więc mamy taki, no nie wiem jak to się nazywa. Takie widły takie zaczepiane z tyłu do ciągnika. Tu mamy cyklop.
Po prostu widmo.
Cyklop oczywiście stoi, jako że nie mamy tura, to żeby z czymś ładować obornik.
Czy tam
Pług, Vogelnot, no i czwórki, no i trójka, no i trójki Unii.
czwórki.
No i oczywiście brony piątki.
Brony jakieś tu. No i jeszcze beczka od Marshalla. 7000 litrów, tak? No i tu jest na gnój, wiecie, ta płyta. O.
Płyta.
No i tu jest chyba jeszcze wszystko z maszyn, to chodźmy te krowy pokazać. Jak widzicie, krówki sobie siedzą, gnój nie wyrzucony, Łukaszowi się nie chciało.
No, trzeba będzie to posprzątać niedługo. Tu można.
Jeszcze tu gdzieś coś, o, tu jest jeszcze ten nośnik taki jakby tu przewieźć, żeby już nie brać tego. No ładnie tu krowy na gnoju, piękne warunki.
Tu oczywiście <laughs> będę musiał to posprzątać.
No co, szybki filmik wyszedł z tego na razie, ale to nie jest jeszcze koniec. Mam nadzieję taką. Co nie?
No. To co robimy teraz? Jedziemy kosić łąkę chyba, co?
Tak, tylko że mamy jedną kosiarkę, nie?
No. To robimy na siano czy na trawę? Zwykłą.
Nie zastanawiałem się nad tym, ale w sumie owijarki jeszcze w sumie nie mamy, trzeba będzie ją kupić, ale to na razie się ją pożyczy. To byśmy sobie trawę zrobimy, a potem jeszcze to siano. No to co?
Pamiętaj, że mamy chyba trzy łąki albo dwa.
Tak, to możemy jedną na razie zrobić, potem się zostawia, ale przecież trawa jeszcze urośnie, to jeszcze nawet po żniwach możemy jeszcze raz skosić to. Spokojnie mamy czas, a jest jeszcze wczesna wiosna, więc... Znaczy no wczesna, taka środkowa bardziej. Więc co?
Który ciągnik bierzesz?
Nie wiem właśnie do koszenia, no żeby w łeb nie dostać kamieniem, to bym 80 do tej kosiarki
Siarki. No to weź, ja wezmę 55 do zgrabiarki.
i zgrabiarkę. Bo robimy, no więc zrobimy sobie siano. Szybka akcja, to, a poczekaj ci. Ty.
No. O.
Ty, a zgrabiarka ta. A, bo my mamy tą zgrabiarkę, ja myślałem, że my mamy tą ciąganą siedmiogwiazdówkę. Ale mi się pomyliło. <laughs> Dobra, ale to jednak nie mamy. Więc jest luz. Więc dobra. Dobra, to słuchajcie, ja tu już wziąłem 80.
Wiecie, ja ogólnie już zacząłem nagrywać film z polskiego gospodarstwa, tam już przywiozłem nabytek. Tam już tylko to jest film, zobaczycie już bliżej weekendu. Tylko weźmiemy sobie tą kosiarkę. Ty na razie się nie musisz spieszyć, tylko wiesz.
Wiem, ja tu zawrócę sobie z tyłu.
I my tutaj właśnie sobie skosimy. Skosimy sobie, tylko ty. Będziesz musiał mi chyba pomóż wynieść tą kosiarkę. Nie, zmieszczę się?
Powinieneś się zmieścić, jakoś ją tu wstawiliśmy.
Ale to chyba 60, żeśmy ją tu wstawiali.
No jakoś tak. No chyba właśnie 60 było.
O, panie. <laughs> A podpinaj to.
Pięte.
<laughs> Kurde. Wygląda tak. O Boże. Są drive mistrze. Być może zamkną te wrota.
Które otworzyły.
No, które od stodoły. No i widzisz, co zrobiłem. Wepchałem w RCW.
Ja je potem naprostuję.
No, poczekaj, bo nie umiem jeździć trochę. Dobra, no to w sumie możemy ruszać, tylko sobie obczaję, którą łąkę mamy jechać zrobić.
Czekam już na podjeździe. Na ciebie.
Ja bym pojechał na łąkę z 76.
To możemy tam jechać.
To jest we wsi w sumie tam. Dobra, wiecie co? Jedziemy na łąkę, tam już wiem którą. Więc ruszamy.
Ja pojechałem pierwszy oczywiście. Wyjechałem przed tobą.
No ale poczekaj, no bo... Ty wiesz, gdzie jechać w ogóle?
Wiem, wiem.
No, ja myślę.
Mam trochę za duży bieg. A nic nie jeździ tutaj po tej wsi to.
Czasem coś jeździ.
No czasem. W ogóle w tym Ursusie jest szybka skrzynia, nie wiem, ty się tu bawiłeś przy tym nim.
No, wmontowałem to.
Więc... Wiesz, że ja tak szybko nie wyhamuję, bo tu hamulce są trochę... <laughs> Ja to bez migaczy, chłopie, po co ty się w takie rzeczy bawisz?
No wiem.
A czekaj, mogę cię wyprzedzić?
Może.
<laughs> Czyli tu w lewo? Czy nie, czy w prawo?
Prosto, prosto.
Dobra.
Prosto i tam da, później dopiero w prawo.
Ej, my tu jeszcze mamy jakieś pola podobnoż, nie czy podobnoż, no tam się jedzie, tutaj jest taka droga.
Drogę polną albo
To czekaj, gdzie to jest? Tu jest...
w prawo, to drogą polną tam przy lesie.
Już właśnie jest robota skończona. Gdzie ty pojechałeś, Łukasz?
Jadę już. Myślałem, że na tą większą łąkę jedziemy. 76.
No to pojechałem na nią.
Pojechałem na łące 138.
Jak to jest? Ta łąka należy do nas i ta?
Tak. Te dwie.
Te dwie, to co robimy może, bo tu jest jakby, bo to żeśmy kiedyś kopywali. I to było ten, no, do kogoś innego to należało. A więc co, to jedną robimy na siano, jedną na siano, drugą na... Tą, dobra, no to robimy, nie?
No.
Dobra, no to tą byśmy, tą większą czy tą mniejszą?
Są takie same. No w sumie ta jest większa trochę.
To zrobimy tą większą, bo i tak dużo tego nie będziemy robić. Znaczy ja nie od tej strony się w ogóle ustawiam. Trzeba uważać, bo tu jest dużo krzaków.
Żeby nie połamać kosiarki.
A to jest dosłownie za gospodarstwem, a to jest nasze pole chyba z burakami, to...
No, to jest nasza. Czemu tu jest pszenica? Wrośnięta.
Jest błąd po prostu. Jest błąd mapy, Łukasz. Dobra widzowie, zaczynamy koszenie. Ja tu jeszcze jakiś sensowny bieg wbić do tego. I lecimy. No to jest pierwsza praca tutaj na tym gospodarstwie, na tej serii. Odcinki będą się pojawiać powiedzmy co wtorek, ale no raczej będzie wtorek na pewno, który może nie być filmu, a też może nie będzie zawsze we wtorek, albo może być jeszcze w jakiś inny dzień, więc to ciężko przewidzieć.
Więc wiecie, no. A ty, Łukasz, jak się rozpatrujesz na to wszystko?
No, jak mam się rozpatrywać?
No, co myślisz o tym wszystkim?
No, dobrze myślę.
No to... No dobrze. No i wiecie, zrobimy tu parę przejazdów. Nie wiadomo, czy będziemy wszystko pokazywać, to raczej myślę, że z tych, powiedzmy, sianokosów i tak będą z dwa odcinki, jak nic.
Dwa jak nie trzy.
Nie, no dwa to myślę, że będzie ten, jak to jest zrobienie nawałki większości. No bo ty rozumiem, ty jeszcze nie Aha! <laughs>
I tak czekać.
Nie, bo ja objechałem na tą drugą łąkę, nie?
No aha.
Mi się pomyliły, bo to jakby one się tu łączą. To mi się trochę tutaj zapędziłem się. Ale to nic.
Żeby było, gdybyś tu teraz przyjechał po tym śladzie, co jechałeś, żebym mógł zacząć zgrabiać powoli, wiesz.
Tak, bo się czekasz na to, żebym to zrobił.
Tak to nie mogę jeszcze. No.
Co my sobie damy na miniaturkę?
No nie wiem.
Się tylko nie wiedziałem, bo tu wjechałem tak. Staram się tu jechać jak najbardziej, żeby... Że tu muszę umijać trochę. <laughs> No nie mogę. Po prostu to jest jakiś dramat. Dobra widzowie, będziemy się widzieć jak...
Po krótkim cięciu.
No... Jak już trochę przerobię tu. Dobra widzowie, my tutaj właśnie już... No ja tu już trochę koszę. Łukasz tu już trochę zbiera na wałki, tylko że on tutaj robi jakimś tam swoim sposobem. Więc jakoś to będzie wyglądało. Więc tu się już tak trochę, no to jest praktycznie wszystko już wykoszone, więc to jest tylko kwestia dokończenia tego. I już dzisiaj się nie chciałem bawić w jakieś tam ujęcia, bo to na to przyjdzie czas. Teraz chcemy już zrobić tylko tą łąkę na siano i, znaczy na trawę, znaczy się. I będziemy Następny odcinek będzie z druga część zbierania. Tutaj tego będziemy owijać, tam jeszcze zbierać, to siano prasować. Więc to będzie taki odcinek, wiecie, prac. On też nie będzie, bo on też trochę nie mamy, nie mamy tyle czasu, nie, na niego. Tutaj jednak praca jest. No jak ci idzie to zbieranie?
Na razie idzie dobrze.
No tu jest w ogóle już wykoszone, to praktycznie jest jeszcze dwa przejazdy. I tu poprawić, bo nieraz to się przy zakręcaniu, czy tam przy innych robotach się trochę będą tak z trzy wałki.
To poczekaj, jak ty dojedziesz. No musisz dojechać na górkę.
Czekaj, może to już zgarnę na raz. Dobra, no to tu jest zgarnięte na raz. Ja w ogóle sobie kiedyś, nie wiem czy mówiłem wam, widzowie, że robiłem sobie spada właśnie taką konsolkę, żeby se podnosić, żeby ten, tylko że teraz nie mam tego podłączonego i przydałoby mi się to teraz, bo nie chce mi się bardzo sięgać do klawiatury i by to trochę mi ułatwiło podnoszenie, rozkładanie, tam włączanie, to by się nie trzeba byłoby wtedy jakoś bardzo sięgać. Też jest na raz do wzięcia, więc robimy to. Dobra widzowie, widzicie tutaj. Ja to biorę w sumie na raz. I tu jeszcze poprawię. I będziemy się tutaj już zbierać do zakończenia tego w odcinku. No dobra. Powiedzmy, że jest skoszone. Tutaj jeszcze może są jakieś ubytki, to pojedziemy to.
Długo ci myślisz, że jeszcze to zajmie?
No nie wiem, tu jeszcze z dwa, może trzy przejazdy będą max.
A no to już widzę, że tutaj oddzielasz. O, tu właśnie jest jeszcze. To ty to przejedź, ja tu poprawię. Bo tutaj nie wiem, co ja się nie zabrałem z tym. Nie może minąłem to trochę. A w końcu nie włączyłem tego. To ja tutaj poprawiam. Będę zwijał już z tą kosiarką. Dobra, no to mamy zrobione koszenie.
Ja tu jeszcze to zgrabię. I będzie skończony.
No i będziemy kończyć już ten odcinek z tą prezentacji. Powinienem wyjść złożyć, ale już mi się nie chciało brać tą klawiaturę. Dobra. To powoli już zjeżdżam z pola. Bo się już tutaj będziemy żegnać. To nie wiem, dojedziesz tam do końca, czy co?
No, mogę dojechać.
To tu wyjadę tylko. Czy to jest najlepsze to, że mamy tą łąkę, tu są dwie łąki. To one są obok siebie, znaczy no, blisko gospodarstwa, tylko tu nas dzieli pole z tymi burakami. Dobra, to ja tu postawię ciągnik.
Ja już zrobiłem. Zgrabiłem wszyściutko.
Zgrabiłeś?
Zgrabiłem.
Dobra. Jakoś to jest zrobione. Najlepiej.
Ważne, że jest.
No właśnie. Nie najlepiej, nie najgorzej. No i tym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Następny odcinek to będzie zbieranie. Ale to już zobaczycie. Napiszcie, czy się seria spodoba. No i co? No i siema.
Do widzenia.